Hej, cześć, witajcie. W tym poradniku pokażę wam, jak pokonać wielki piec, który jest ustawiony w różnych częściach mapy w dodatku do Elden Ring. Generalnie walka z każdym z tych pieców jest dokładnie taka sama, więc pokażę wam na przykładzie tego tutaj, do którego biegniemy w tym momencie. Na samym początku warto jest sobie zaznaczyć jego prawą nogę. No, ja tak robię. Zaznaczam prawą nogę po prostu i tej nogi się trzymam. I w tą nogę atakuję. Jeśli chłop podnosi nogę jedną do góry, to znaczy, że będzie atakował właśnie ogniem obszarowo. A to znaczy, że najprostszym sposobem na uniknięcie tego oczywiście jest skok. Można przerolować się, ale to może raz wyjść, raz nie, różnie z tym bywa, a z skokiem wychodzi zawsze. I oczywiście walka z konia jest tutaj kluczowa, bo koń może skakać dużo wyżej niż postać. Oczywiście bez konia też da radę to uniknąć, jeśli w dobrym momencie skoczymy, ale na koniu jest jak najbardziej zdecydowanie łatwiej. <clears throat> Jeszcze jest inny jego atak, w którym skacze na przykład do góry całkowicie. Wtedy już nie skaczemy przy nim, tylko musimy się oddalić. Jak najszybciej uciekamy od niego. On skacze, spada już na ziemię, to wtedy dopiero skaczemy na sam koniec, jeśli już ogień do nas dotrze. No i tutaj, jak widzimy, oczywiście powaliliśmy jego miecz w twarz i wszystko zaczyna się od nowa. Wchodzimy na konia i znowu atakujemy jego prawą nogę. I pamiętajmy, żeby się trzymać oczywiście z tyłu, bo z przodu jeszcze on robi atak, który może nas złapać, a co za tym idzie, zabije nas na hita. Dobra, myślę, że to by było na tyle ze strategii walki z nim. Generalnie gość nie jest jakiś specjalnie trudny do pokonania, chociaż na samym początku może być nieco skomplikowany znaczy przy pierwszej walce z nim. Wystarczy obserwować nogi, co robi. Jeśli atakuje, właśnie jeśli wali nogą w ziemię, no to skaczemy, atakujemy dalej i tyle. <clears throat> Oj, wybaczcie. Na tym polega w sumie cała walka. On w pewnym momencie upada na kolana, na twarz, podchodzimy, kończymy walkę i I wszystko. I tyle. Wystarczy dwa razy jemu miecz w twarz bić, żeby zakończyć walkę z tym gigantem. Także dzięki za uwagę, to by było na tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i zapraszam do moich kolejnych filmów. Na razie, hej!